Siemanko! Matko jedyna, jak tą telewizję głośno ktoś odpalił. Nie wiem, kto to jest. Masakra. A my co? Dzisiaj niedziela, jemy śniadanko. Paróweczki, bułeczka, bo byliśmy po bułeczki wczoraj w Kauflandzie. Zresztą wam kawałek chyba nagrywałem. No i co? No i wczoraj wieczorem sobie ustawiłem telewizję, no w ciągu dnia. Ładnie, elegancko, wszystko fajnie. No ale się obudziłem dzisiaj, patrzę. Jak na złość musiał jakiś pan mi stanąć koło mojego kamiona. Ale tak, stanął mi, no i oczywiście nie było zasięgu. Musiałem wstać rano, ubrać się, iść po drabinę, ustawić antenę wyżej, no i telewizja jest oczywiście, bo śniadanko bez telewizji nie ma opcji. I co dalej? No i dzisiaj wieczorem prawdopodobnie będziemy ruszać już na podboje, bo mamy wykręcone pauzy, już wam dokładnie pokażę, żeby nie było. 28:36 i tyle mamy pauzy zrobione, więc spoko. No i lecimy dalej, nie? Z tematem. My sobie ładnie jemy śniadanko, gadamy sobie z szefową, a tu nagle co? Tada! Przyjechali. Ale to celna, więc ciekawe co chcą. O, już pojechali sobie. I dobrze, przynajmniej spokój jest. Siemanko, moi drodzy parafianie. My mamy godzinę już 13:12. No to sobie idziemy po bułeczki, bo nie pamiętam, czy wam tu nagrywałem, ale tutaj byliśmy jakieś 2 tygodnie temu, może 3, na poprzednim wyjeździe i rowerem sobie podjechaliśmy do Netto, ale stwierdziłem, że dzisiaj sobie pójdę z buta. Se nakupowałem znowu. Oczywiście mandarynki muszą być, bo to święta, a tylko święta się mandarynki kupuje. Bułki, jakieś croissanty, banana mamy jeszcze zapakowanego. No i pomykamy sobie dalej. 2 km mamy do samochodu, na spokojnie. Przyjdę sobie jakiegoś kawulca wypiję, może przedmucham kabinę, no i będziemy ruszyć na załadunek. A zrzutkę mamy chyba dopiero na pierwszą w nocy, więc masakra jakaś. Aktualnie lecimy na magazyn, mamy 398 km.
Mamy być tam o godzinie pierwszej, a będziemy o godzinie 23, więc mam nadzieję, że nas przyjmą wcześniej. Chciałem wam coś powiedzieć, wyjawnić prawdę, ponieważ po roku, ponad rok już u nich jeżdżę, rok i miesiąc. I chciałbym wszystkim, wszem i obec powiedzieć, że naprawdę to jest solidna, w moim odczuciu i na mojej osobie spedycja, ponieważ tak sobie analizuję teraz kilometry, analizuję sobie osoby, które jeżdżą w innych spedycjach, bo z nimi mam kontakt, z tymi osobami. No i powiem wam, że są ogólnie ciężkie czasy, albo może nie ciężkie, ale cięższe czasy w transporcie, ponieważ tych kilometrów robi się trochę mniej. Stawki w Magtransie, tak jak mi podnieśli bodajże we wrześniu albo w sierpniu, już nie pamiętam, ale chyba we wrześniu, tak przez cały czas się stawka trzyma, na razie przynajmniej nic nie jest obniżane, ale kilometry są troszkę mniejsze. Ale do czego zmierzam? Do tego zmierzam, że rozmawiam z innymi kolegami z innych spedycji, nie powiem w jakich spedycjach, bo nie chcę siać fermentu, nie chcę kręcić afery,
Czujesz, kurwa, układ?
ale słyszę, że no mają tam stawki oni obniżane, mają stawki obniżane, nie może drastycznie, ale mają. Z tytułu takiego, że no są ciężkie czasy, robi się tych kilometrów troszkę mniej. Ogólnie cały rynek transportowy delikatnie upadł, ale delikatnie w moim odczuciu. Więc muszę powiedzieć, że na początku jak wchodziłem do Magtransu, miałem lekkie obawy, bo wiecie jak to jest, nie zna się firmy, jak się w niej nie pracowało, wszędzie jest dobrze tam, gdzie nas nie ma. No ale zaryzykowałem, no i u nich już pracuję ponad rok, z nimi współpracuję w sumie ponad rok. No i muszę powiedzieć, że to co mówił Kuba i to co mówił Kamil, spedytor, wszystko jak na razie się spełnia. Mam od nich pełne wsparcie, od jednego jak i od drugiego. Oczywiście Andrzejku, o tobie też nie zapomniałem, o dyspozytorze, bo to jest też człowiek orkiestra. Cały czas gdzieś tam z tyłu głowy mam, że w marcu, w kwietniu ten rynek transportowy nasz ruszy. No i tych kilometrów będzie więcej, tak? I to właśnie jest moja cała prawda o Magtransie. Przynajmniej oczywiście ja tutaj mówię o swoim zdaniu. Są różne zdania, dlatego nie chcę mówić ogólnie za wszystkich, bo zaraz się pojawią tutaj jakieś, zaraz tu się pojawią jakieś odpowiedzi, komentarze, że no, ale wiesz, ja w Magtransie jeżdżę, ja tyle nie mam kilometrów, albo wiesz, bo ja tutaj jeździłem w 64, Ja nie miałem tyle kilometrów, a ja znowu jeździłem w 58 i miałem więcej kilometrów. Ja mówię teraz, co się dzieje w tym momencie i tyle. I proszę tutaj mnie nie łapać za słowa. Jak już sobie tak gaworzymy na temat naszej spedycji magtrans oczywiście, no to muszę wam powiedzieć, że zapoznawałem się z rynkiem faktoringu. Śmiem twierdzić, że mało jaka firma faktoringowa lub też żadna firma faktoringowa nie jest w stanie zapewnić tak krótkiego terminu płatności jak magtrans. Ponieważ, no i oczywiście mówię tu o płatnościach po skanach oczywiście, tak? Bo dwudniowy termin płatności
Ale szok!
teraz, ale będzie się działo w internetach. Ale taka prawda jest, 2 dni po skanach termin płatności, tylko tak naprawdę mało firm faktoringowych lub też może żadna firma faktoringowa, nie, może żadna nie, ale bardzo mało firm faktoringowych jest w stanie zapewnić taki krótki termin płatności. Co do naszego opiekuna, Kuby, w ogóle koleś to jest nie, człowiek też orkiestra. I to w dosłownym znaczeniu tego słowa. Naprawdę wam mówię. Wiem, co mówię, znam go i wiem, co mówię. Ale chłopak tak naprawdę robi wszystko, żeby się wywiązać z tego, co nam powiedział. I przychodzi mu to bardzo lekko, ponieważ wie, w jakiej firmie pracuje i wie, że w tej spedycji wszystko tak, jak jest powiedziane, tak jest to robione. Dlatego każdemu oczywiście polecam, nie namawiam. Prawdopodobnie jest jakaś lepsza spedycja, ja nie mówię, że nie. Koniec tego smarowania miodem po Magtransie, bo aż się zaraz mdło zrobi. Ale posłuchajcie, my teraz aktualnie sobie kręcimy pauzę i mamy 143 km do zrobienia jeszcze.
Siemanko. O, ja wstałem właśnie, obudziłem się. Mówię, a wezmę kamerę i sobie nagram, jak jestem zakręcony i zawalony zawsze rano. Rano tej. <laughs> Jakie rano? Zaraz wam powiem, która jest godzina. Znaczy, no dla mnie to jest niby rano, bo się obudziłem. 18:47. To jest rano. I teraz będę jadł śniadanie. Bo no niestety tak to wygląda u kierowcy, że się bardzo często przestawiają dni z nockami, poranki, ble ble ble.
I poranny. Co ja mam z tym porannym? I rozruch. Jedziemy. Weź tą muzykę, człowieku, wyłącz, nie? Masakra. Oj, powiem wam, że jest minus 6 stopni, pokazuje mi tutaj na blacie. I przy 23,5 V tak miał troszkę ciężko, żeby zakręcić, więc... A akumulatory mają równy rok, bo są nówki cewki, jak go braliśmy, założyliśmy i miał troszkę ciężko, nie wiem co jest. Siemanko moi parafianie. A my musimy troszkę plandekę napiąć, bo się rozluzowała. Dlatego najpierw trzeba linkę celną zwinąć. Całą, znaczy no, wypiąć ją z tych oczek. Potem automat tu zluzować. Jak widzicie, nie wiem czy widzicie czy nie. No i będzie trzeba plandekę napiąć jeszcze raz, bo się troszkę, mówię, zluzowała. A ja tak nie lubię jeździć, jak jest plandeka zluzowana. O, pięknie. O, może zluzujemy automat. Dobra, plandeka napięta. I teraz co? Trzeba ponaciągać wszystkie paski, żeby się nie robiła taka fala, jak jadę. Troszkę to potrwa, ale my się ogólnie nigdzie nie spieszymy. Bo mamy dopiero załadunek, ale stoimy pod magazynem na 23, więc ze spokojem zdążymy. Powiem wam, że te opony wyglądają, jakby ktoś je jakimś wapnem pomalował. Masakra. Tyle soli jest na drodze u Niemca. Znaczy nie tylko u Niemca, ale aktualnie po Niemczech dużo jeżdżę. Jest tyle soli, że po prostu kurwa. We Wieliczce chyba więcej nie mają niż tutaj. Masakra jakaś. O, plandeka będzie napięta. Jak na żuku. Jedziemy z tym tematem. Tyry, tyry. Nie, nie, spokojnie. Nie będziecie mieli powodu, żeby się przypierniczyć do tego, że nabałaganiłem pod magazynem. Nie, nie. Nie z tych rzeczy. Ja nie z tych, ja z Poznania. Panowie i panie. O! Teraz ładnie mamy pozamiatane.
Wiem, że na magazynach te czubki nie widzą tych belek i się pytają, gdzie są belki, gdzie są belki? Będą przy tutaj wiszą. A, to one powinny być na podłodze. Ręce opadają. No ale co? Chcą na podłodze? To niech mają na podłodze. I w ogóle dlaczego ta belka jest tutaj, a nie do góry? Trzeba to teraz wywalić. Wszystko w temacie.